Cześć kochani, witam Was na moim kanale. Dzisiaj miałam zakończenie roku szkolnego. Niektóre szkoły i klasy, w zasadzie to klasy i szkoły mają albo właśnie niektóre szkoły i klasy miały wczoraj, niektóre szkoły i klasy mają dzisiaj, a niektóre szkoły i klasy mają jeszcze jutro, a niektóre jeszcze inne szkoły i klasy mają w poniedziałek, więc to jest naprawdę... Yy, Właśnie rozmawiałam z moją koleżanką dzisiaj na zakończenie i ona powiedziała, że ma brata, który ma zakończenie roku w poniedziałek. Także właśnie niektóre szkoły mają w poniedziałek, niektóre szkoły mają dzisiaj, niektóre szkoły mają jutro. No ja akurat mam dzisiaj. Jestem w końcu zadowolona i szczęśliwa, że z jednej strony jestem szczęśliwa i zadowolona, że skończyłam szkołę podstawową, a z drugiej strony jest mi smutno, że odchodziłam, ja się że odchodziłam ze szkoły podstawowej, ja się już w sumie troszeczkę, no, żeby nie było, że nie mam uczuć i tak dalej, to pani dyrektor jak mówiła o, o różnych właśnie, o pożegnaniu klas ósmych, czyli w tym przypadku moich, yy, czyli w tym przypadku wszystkich klas ósmych, które tam były, to było mi naprawdę smutno i aż miałam te łzy w oczach, tylko nie chciałam ich po prostu pokazywać, nie chciałam się tam po prostu rozklejać, ale faktycznie widać było u mnie łzy takie faktycznie, mm, które pożegnalne, tak, które są smutne. No i pani do mnie, wychowawczyni, podchodzi i mówi, a co ty płaczesz? A ja, no tak, no przecież skończymy już tą szkołę i no smutno mi jest. Pani też się płakała w klasie. No smutno jest z racji tego, ale mam tutaj swoje świadectwo, zaraz Wam pokażę. Mam też tutaj swoje y, pamiątki, o Jezu, książkę. Y, także tak jak na, za, tak jak na egzaminy, mam tą samą bluzkę, tą samą spódniczkę, te same rajstopy i inne buty. Buty mam tym razem te, ale ja nie o butach, tylko o tym, co mam na zakończenie roku szkolnego, co, jakie pamiątki mam na zakończenie roku szkolnego. Mam taką białą teczkę na, na w ogóle świadectwa wszystkie, ale postanowiłam, że skoro y, moje świadectwo jest y, inne od wszystkich, bo jest ukończenie szkoły podstawowej i jest, y, i jest y, tak naprawdę y, z czerwonym paskiem i w takiej ładnej teczce z napisem absolwent szkoły podstawowej, no to pomyślałam, że niech zostanie w tej teczce absolwent szkoły podstawowej. Zaraz Wam pokażę. Zacznijmy może od właśnie tej teczki z napisem absolwent szkoły podstawowej. Ta teczka z absolwent szkoły podstawowej wygląda w ten sposób.
Jest taka niebieska, nie jest na gumkę, więc mogę ją swobodnie sobie ją otworzyć. Tak, widzicie tutaj świadectwo, jest świadectwo, zaraz Wam pokażę. Także trzy, dwa, jeden, tadam! Czerwony pasek. Żeby nie było, że żartowałam, mam czerwony pasek. Czekajcie, bo ja muszę tutaj ustawienia zrobić. Tak, także mam tutaj czerwony pasek. Tak jak Wam mówiłam. Yy, zachowanie mam wzorowe. Yy, mam pięć dwadzieścia jeden średniej, więc dobrze. Yy, no to wychodzi. Yy, tutaj mam takiego fajnego orła, który mi się strasznie podoba. I tutaj mam swoje wszystkie oceny z tyłu wypisane. Nawet ten pasek się przebija, pokażę, mogę Wam nawet pokazać. Widzę, że to świadectwo jest albo inne, albo po, pro-, albo po prostu, yy, albo po prostu, nie wiem, yy, kwalifikacja pełniąca na poziomie drugim polskiej ramy kwalifikacji i europejskich ram kwalifikacji. Świadectwo jest dokumentem potwierdzającym posiadanie wykształcenia podstawowego. Aha, dobra. Okej, czyli już rozumiem, o co w tym chodzi. Yy, wyniki yy, kwalifikacji końcowej. I tak, tutaj y, mam z czerwonym paskiem, nie będę Wam pokazywać z bliska imienia i nazwiska y, tutaj, y, tak jak pani się podpisała, bo tutaj się podpisała moja pani wychowawczyni, więc nie będę Wam pokazywała nazwiska, y, ale już Wam mogę tylko powiedzieć, że mam zachowanie, Wam tylko przeczytam. Tak w ogóle moje świadectwo wygląda. Tutaj w ogóle moje inne świadectwa to jest albo nowe świadectwo, albo ono jest wyjątkowe na ukończenie szkoły podstawowej, ale wydaje mi się, że ono jest nowe. Tutaj jest, y, tutaj jest y, P R K dwa, takie rzymskie dwa. I to wydaje mi się, że to jest właśnie na ukończenie szkoły podstawowej. Nawet jest. Świadectwo ukończenia szkoły podstawowej. Także y, tak to właśnie wygląda. No, powiem Wam szczerze, że tylko i wyłącznie ja wczor-, ja tak naprawdę, ja tak naprawdę z klas ósmych tylko i wyłącznie ja miałam świadectwo z czerwonym paskiem. W klasach, klasy siódme w mojej szkole miały wczoraj zakończenie roku szkolnego. I jedna moja, tak mi się wydaje, jedna moja koleżanka miała też świadectwo z czerwonym paskiem z klasy siódmej, więc nie tylko ja na całą szkołę mam świadectwo z czerwonym paskiem, ale moja koleżanka z klasy siódmej też ma. Więc y, widzę, że się postaraliśmy. Także zachowanie mam wzorowe, religię mam celujący, y, polski bardzo dobry, chociaż y, jak mi pani oceny przesyłała, no to była ocena dobra, czyli czwórka, a bardzo dobra to jest piątka. Angielski dobry, yy, bardzo dobry, plastyka bardzo dobry, historia dobry. Właśnie ja z historią tak, no nie za dobrze, jeżeli chodzi o to. <laughs> Także no, wiedza o społeczeństwie bardzo dobry, yy, przyroda bardzo dobry, geografia dobry, ja z geografią też tak nie zbytnio. Biologia bardzo dobry, chemia bardzo dobry, fizyka bardzo dobry, matematyka właśnie bardzo dobry, właśnie, a jeszcze wcześniej miałam tak naprawdę z matematyki y, czwórkę miałam w tym roku na początku, ale jak ja byłam na tych konsultacjach całych, to pani powiedziała, że postawiła mi na koniec roku piątkę i mam piątkę z matmy. Fajnie, chociaż ja i matematyka to, to nie moja bajka i nie działka i w ogóle wszystko nie moje. Angielski, yy, angielski, W O S, polski, no to okej, to jest moje, to, to mogę mieć, okej. Ale matematyka, informatyka, bio, yy, ta, yy, matematyka, informatyka, yy, historia i geografia to nie moje yy, działki i wszystko, nie, nie moja bajka, tak. Yy, dobra, na czym skończyłam? Na matematyce. Informatyka bardzo dobry, wow, chociaż nie spodziewałam się, bo ja w sumie nie było mnie na <laughs> większości lekcji, bo tam chodziłam po lekarzach i tak dalej, i tak dalej. No ale okej, dobra. Technika to wiadomo, celujący, bo ja wszystko przynosiłam na czas, albo nawet i wcześniej. Yy, wychowanie fizyczne, właśnie, miałam mieć czwórkę, a mam piątkę. Yy, pewnie dlatego, że wysłałam panu, dlaczego nie miałam internetu i, dla, i tak dalej, że nie miałam po prostu zasięgu i że <laughs> wysłałam od wtorku do piątku yy, zdjęcia, jak ćwiczę. I edukacja dla bezpieczeństwa, bardzo dobry. I mam jeszcze tutaj wychowanie tam za życie w rodzinie, coś tam, coś tam, nie wiem. No i tak wygląda właśnie moje świadectwo szkolne. Także moje świadectwo zostaje w teczce, tej, którą przyniosłam. Zostaje. Co tutaj dalej mam? Świadectwo idzie tutaj na łóżko. Oczywiście sobie je zaraz schowam. Nie to, że nie, nie to, że właśnie, nie wiem, gdzieś się zaraz zgubię. Nie, tego świadectwa będę pilnowała jak, nie wiem, oka w głowie i tak dalej. Yy, dalej. Tą książkę, znaczy wszyscy dostali książkę, tak? Yy, wszyscy ci, którzy kończyli szkołę podstawową, wszyscy, wszyscy ósmoklasiści dostali książkę na zakończenie, na pamiątkę i tak dalej, i tak dalej. No, Szczerze, ja nie lubię ogrodów i kwiatów, tak jak, bo tutaj jest książka Tajemnica ogrodów, a ja nie lubię zbytnio kwiatów i ogrodów. Pewnie mi moja mama będzie podkradała tą książkę, jestem nawet stuprocentowo pewna. Ja przyjdę, a ta książka będzie leżała w kuchni na stole, bo tak będzie. <laughs> I tutaj mam właśnie y, dyplom dla mnie, on jest przyklejony, więc jeżeli mama będzie się ze mną kłócić, czyja to jest książka, to ja jej pokażę ten dyplom, że to jest moja książka, bo to jest moje imię i nazwisko. Także tak, powiem Wam szczerze, ja ma- mogę na, Wam nawet przeczytać tą książkę i yy, faktycznie powiedzieć Wam, że to jest książka na zakończenie szkoły podstawowej. Dla mnie, uczennicy klasy ósmej A z okazji ukończenia szkoły, życzymy wytrwałości w realizacji życiowych planów i odnalezienia swojego miejsca. Miłość nie jest yy, roz, yy, nie, rozdziałem yy, wyrwanym z życia, ani przy, yy, przemo, yy, przedmo, co? Przedmową do książki, jejku, bez powiązania z całością. Jest fundamentem, na którym ma się yy, oprzeć budowla życia. Tak, także to tak wygląda i jak się otworzy tą książkę, ma się taki jakby spis treści. O, tutaj ma się jeszcze taki kwiat, takiego kwiata, tutaj ma się spis treści, a tutaj są kwiaty. Także cały opis tego kwiatu yy, i rysunek, więc ja i kwiat to nie dla mnie, ja i opis kwiatów też nie dla mnie. No ale jakbym musiała kiedyś jakiegoś maka opisać, czy czegoś, czy jakiś łupian, nawet nie wiem, że taki kwiat istnieje, ale okej. Albo lobelia. <laughs> Yy, no to będę mogła, yy, no to będę mogła wziąć tą książkę, wykorzystać do jakiejś może pracy, ale wątpię, bo teraz będę miała, no, teraz będę może na takim bardziej poziomie mm, rozszerzonym, takim bardziej poziomie etapie dorosłości i etapie mm, właśnie takim rozszerzonym i podstawowym. To zależy, tak, też od przedmiotów. Mam taką książkę, to też będzie super mm, przy, pamiątka ze szkoły podstawowej, też jest super. Co mnie najbardziej cieszy? Dostałam fajny, fajną ramkę. Dostałam Od mojej pani wychowawczyni każdy dostał, każdy z mojej klasy dostał taką ramkę na zdjęcie. Tak, tak, widzicie mnie tutaj, dokładnie, <laughs> tutaj jestem ja. Yy, I tutaj może nie pokażę innych osób, bo pewnie by sobie tego nie życzyły te osoby, no bo no, co prawda nie mam y, zgody wszystkich osób, na przynajmniej dwóch klas, czy tam trzech, bo tutaj akurat są trzy klasy, czy tam dwie, razem z moją klasą, więc nie mam wszystkich zgód, y, nie mają ten, więc ja tylko pokażę może siebie, że ja tutaj jestem, a innych klas i osób nie będę pokazywać, przynajmniej tutaj, bo tutaj jest za daleko, żebyście zobaczyli. Więc tak, więc mamy tu i mam jeszcze jedno zdjęcie tutaj. Takie może sobie gdzieś postawię w małej ramce i będę miała tak ten. To sobie chyba albo tutaj postawię gdzieś w pokoju, albo po prostu, nie wiem, powieszę sobie, chyba mogę sobie, nie, tak, mogę sobie to chyba powiesić. Nie wiem, no coś wymyślę, tak? Tutaj wezmę, może coś przybiję i albo nie. To jest na stanie, tak, to jest na stanie. Wydaje mi się, że to trzeba postawić? A nie, może powiesić tutaj, no tak. To jest przecież na powieszenie, więc dobrze, mogę powiesić. Z czerwoną kokardką, ładne w ogóle, wiecie, zdjęcia. Mi tam się podobają. No to jest chyba, wydaje mi się, że fajna y, też pamiątka, którą, no na którą będę patrzeć, tak, na pewno. I co tutaj mamy? Tutaj mamy ciesz się małymi rzeczami, rób to, co cię uszczęś... Yy, nie, rób to, co cię uszczęśliwia, dobrze. Śmiej się tyle, ile oddychasz. Tańcz tak, jakby nikt nie... Yy, tańcz tak, jakby nikt nie patrzył. Kochaj tak długo, jak żyjesz, żyj tak, aby niczego nie żałować. Yy, czytałam dlatego w ten sposób, bo tutaj musiałam po prostu tą tasiemką czerwoną brać na boki i tak dalej, i tak dalej, żebym musiała przeczytać w ogóle. Więc tak, to mi się podoba, strasznie mi się podoba. Postawię sobie na biurku, jeszcze nie wiem gdzie, albo na działce, albo tutaj. Zobaczymy. To jest ładne zdjęcie. Jeszcze mam, jeszcze mam właśnie to zdjęcie, o, proszę bardzo. Yy, o, także powiem Wam szczerze, że no te łzy gdzieś mi poleciały. Pani wychowawczyni też to zauważyła, powiedziała, ej, ty płaczesz i tak dalej, dalej. Pani... I powiem Wam szczerze, musiałam na chwilkę zatrzymać, bo ktoś tam wszedł. Yy, I powiem Wam szczerze, że nawet pani wychowawczyni się popłakała yy, z tych wszystkich prezentów. Ale spokojnie, przyjdę jeszcze pewnie do mojej szkoły Przyjdę kiedy? Przyjdę, pewnie umówiłam się z moim kolegą z klasy, oczywiście już byłej klasy, teraz już byłej klasy, że przyjdę pierwszego września z nim do szkoły, do mojej byłej szkoły. Także do mojej, może inaczej, do mojej byłej podstawowej szkoły z moim <laughs> jak i oficjalnym, jak i byłym kolegą. Także w ten sposób to mogę powiedzieć. Także no, z jednej strony się cieszę, z drugiej mi jest smutno. No i tak. Wydaje mi się, że już wszystko powiedziałam na to i cieszę się przynajmniej też z tego i z tych pamiątek, które, które tam mam. Także dziękuję Wam za oglądanie. Tak jak mówiłam, nagrałam vloga albo jakiś właśnie ten film, nie wiem jeszcze, co to jest. Nagrałam właśnie, to jest chyba film, bo vlog to by był, nie wiem, z mojego, co ja teraz robię i tak dalej, i tak dalej, całego dnia po prostu, a to jest film yy, w takim razie. Yy, czyli co, dziękuję, że yy, oglądaliście ten film i tak jak mówiłam, pokazałam moje świadectwo i tak jak mówiłam, że pokazałam też yy, czerwony pasek na świadectwie. Yy, Nie było dwóch osób, ale te dwie osoby z klasy mogą odebrać sobie świadectwo yy, w sekretariacie po prostu, tak? Więc no, tyle. Dziękuję Wam, yy, że byliście ze mną. Subskrybujcie, yy, możecie nawet łapkować i do kolejnego odcinka. Pa!